I zaczynają goście. Z animuszem rozpoczęli te zawody goście i no, Jakub Nowak stanął na wysokości. Są gospodarze i oni teraz w natarciu. Mateusz Plęs w turniejach. No, dzieje się tutaj dużo w Lipie. No, druga sytuacja. Na ławce rezerwowych Mariusz Torba. No już ambitny zawodnik. Ach, próba z dystansu, ale na posterunku Dawid. Niedokładnie. Konrad Chamera. I mocne uderzenie. Minimalnie. No. Tyczyński. Popularny Tyka. Jeszcze ładnie sobie przełożył piłkę. Uderzył po krótkim. Podobnie jak jego. Nie ma spalonego. Karol Chamera. I tak jest.
Otrzymał z numerem 96 Tyczyński Wojciech.
Ale nic z tej kontry nie będzie, chociaż tu jeszcze ładna piłka, nie ma spalonego. Szpyra. I prowadzą z Retmanem Ulanów 1-0. Wypracowali sobie już po tych trzech, jak by można było tak powiedzieć, z czterech kwart, pięciobramkowe prowadzenie. Zapraszamy do korzystania z usług naszego partnera i z wykorzystania tego vouchera, tej okazji na ten zabieg, pierwszy zabieg depilacji, ale już groźnie miejscowi. Jeszcze będą mieli rzut rożny. Czarni. Ładna piłka tutaj do Konrada Chamery. Przyłożył piłkę, uderzenie i tak jest! Druga, dwupak Konrada. No. Podeszli wyżej. Goście odzyskali futbolówkę. Będzie próba chyba uderzenia. Tak jest. Kropnął z dystansu. No, błąd w rozegraniu. Ładnie uderzył Dominik Dąbek, ale wykręgowej. Chamera. Nic nie ma, ale jeszcze... Ależ kropnął. No, Konrad Chamera. Co nam pokaże ten zawodnik? Uderzenie kropnął. Wybił piłkę. Drozd przez siebie nabieg. Dzieje.
Że sprawią przyjemność swoim sympatykom i tą bramkę, ale teraz jest kolejna szansa na bramkę dla czarnych, ale pomylił się. Za chwilę miejscowi będą świętować awans do Ligi Okręgowej. Gratulujemy całej społeczności tutaj związanej z tym klubem. Oczywiście piłkarzom. Jeszcze kropnął z dystansu Górniak, ale